Już ranek.
Jak piękna pogoda.
Dokładnie. Nie pada. No dobra, ale powiem ci...
O, wiem, co by się przydało.
Powiem ci, że miałem koszmary, jak tą książkę znalazłem.
Ja też miałam jakiś w ogóle koszmar, w sensie taki sen, taki jakbym, jakbym tu była, ale coś by się tu działo, wiesz, o co chodzi.
Naprawdę. No rozumiem, nie wiem.
Jak taka przepowiednia jakaś, to było jakieś dziwne.
Więc co, no trzeba to jeszcze raz przeczytać. Uciekajcie, ta wyspa jest przeklęta. Nie wiem.
A może jakieś znaczki tam są, czy coś?
No właśnie nie ma. Boże, na drugiej stronie. W sumie, wiesz co, nie przeglądałem drugiej strony. Ej, jest coś napisane. On powrycyl. Powrycyl. Mówi ci to coś? Powrycyl.
Powróci?
Może powrócił, ale kto powrócił?
Nie wiem. Ja w ogóle w tym śnie to jak się obudziłam, to się, to było tak, że jakbym się obudziła, tak normalnie jak w każdym dniu, znaczy w drugim, bo jesteśmy tu drugi dzień, z tego co widzę po dniach, no to miałam tak, że wstałam i nagle kogoś zobaczyłam, ale tak niewyraźnie wiedziałam, kto to jest. I to coś do mnie mówiło, ale tak, że nie rozumiałam go w ogóle. Tylko tyle pamiętam w tym śnie.
Rozumiem. No bardzo dziwne. Ja w koszm...
Patrz! W ogóle.
Ja w kosz... Ja w koszmarze... O, bardzo ładnie. Ja w koszmarze miałem takie coś, że my idziemy, znajdujemy statek i na tym statku osoba jest uwięziona.
Boże jedyny.
Nie wiem.
Dobrze, zrobię dalej tu podłogę i wyłożę kamieniami.
Okej. A ja pójdę dalej w przygodę.
Powodzenia, żeby ci tam nic nie zjadło.
Spokojnie.
Jak coś, to wysyłaj znaki S O S.
No, tylko czym? Ta, znaki S O S. Ciekawe jak. Najgorsze jest to, że mnie drugi dzień w pracy nie ma. Najwyżej będę zwolniony. I tak miałem się zwolnić z tej pracy. A! O Boże. Jak ja teraz tam się wydostanę? Pomocy! Halo! Julia! Gdzie ja jestem? Jak ja wpadłem? Jej. Będzie się martwiła. Powinienem mieć te pochodnie. Mam. Aż tu strach iść. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Trzeba tu pod nogi uważać. Zapomniałem, jak mam na imię w ogóle. To... O, to chyba groźne jest, to ja tam nie chcę iść.
To chyba ten zielony stwór, jak pamiętam w pierwszym dniu, jak my tu spadliśmy. Ale jak ja mam tu wyjść? Nikt mnie nie słyszy. Halo! Julia! O, mogę wejść tak bynajmniej. Ale też mam w sumie ziemię, to może jakoś tak doskoczę. No prawie. Prawie bym doskoczył. O! O! Udało się. Teraz tu jakoś trzeba wyjść. Szkoda, że nie mam łopaty. Trzeba rękoma. Okej, udało się. Moja noga. Chyba ją skręciłem. Nie pamiętam, w którą stronę było trzeba iść. Chyba w tamtą.
O, i tutaj włożymy nasze rzeczy na razie.
To chyba ona. To coś mi nie odpowiada. Julia!
Co tam? Gdzie jesteś?
Tutaj!
Gdzie ty? Nie widzę cię.
Tu!
O, widzę cię.
Spadłem z wysokości, straciłem przytomność i zapomniałem, jak mam na imię, ale ciebie zapamiętałem.
Masz na imię Pablito.
Aha. Co to jest w ogóle za wyspa?
Nie mam pojęcia, ty tylko wiedziałeś o tym.
Jak ja wiedziałem?
Bo opowiadałeś mi, że twój dziadek o tym ci mówił.
Dziadek, dziadek, dziadek. A no faktycznie, coś mi tam jeszcze świta, ale to był mocny upadek. Muszę odpocząć.
Tam w naszym szałasie tutaj jest łóżko twoje.
Okej, idę, bo mnie kostka boli.
Zrobiłam skrzynki.
O, fajnie.
Może weź mech czy coś i sobie obwiąż tą kostkę.
Dobra, to wezmę ten kawałek. Okej.
Patrz, tutaj zrobiłam z desek skrzynki, a tutaj zrobiłam z desek nam stoliczek taki, no taki, no po prostu i takie krzesła ala.
Tak? Fajnie, miło. Będziemy mogli bynajmniej przy stole jeść.
I drzwi normalne zrobiłam.
No to dobrze.
Połączyłam deski, wystrugałam i po prostu przywiązałam tutaj. Tak. Tam są liany, przez które to przywiązałam.
Rozumiem. Okej. Dobra, to ja idę się zdrzemnąć.
Dobrze. To dobranoc.
Dobranoc.
Jak to się stało, że on w ogóle upadł i nagle stracił przytomność?
Idę.
Jezu, jakiś potwór idzie! A! Tam jakiś potwór jest! Boże, jedyny! Gdzie ja jestem?
Śniadanie zrobiłem. Zjedz, bo już zjadłem.
O!